Zamontowałem elektryczne wspomaganie do tego samochodu, to jest Żuk. Fabrycznie ten Żuk nie posiadał żadnego wspomagania układu kierowniczego. Ja zastosowałem przekładnię z Renault Koleosa, ale też ta sama przekładnia idzie do Scenika dwójki. Koszt przekładni sto dwadzieścia złotych, używana. Wałek od przekładni połączyłem z wałkiem z samochodu. Przykręcona przekładnia jest w czterech punktach. Główna śruba M dziesięć, dwa razy M osiem i tutaj mamy taki wspornik jeszcze na dole do ściany grodziowej z pręta dwunastki. Wsiadam do środka, mogę się wieszać na tej przekładni, mogę łapać za kierownicę, nie ma żadnego problemu. W momencie jak włączamy zapłon, słychać jak strzelają tam przekaźniki. Jednym paluszkiem. Jednym paluszkiem. I on działa do momentu, aż wyłączymy